Waldek już zabrał swój kalendarz na nowy rok. A jak wy nie macie, to oczywiście zapraszam do sklepu. Pomyślałem, że zrobimy kalendarz, gdzie zrobiłem 12 ognisk na 12 miesięcy. Polecam w nowym roku ruszyć się i zacząć robić te tematy, które my uczymy i trenować tak zwany survival. Bo jakby się coś spierdzieliło, to nie ma nic lepszego jak przećwiczenie niektórych sytuacji. Oczywiście w sklepie macie różne produkty, a jak ktoś nie oglądał odcinka z Animal Row, to oczywiście jest u nas na kanale. Można sobie obejrzeć, a ja również zapraszam w przyszłości na odcinki z Kambodży. Wylatujemy już 2 stycznia, także tam na bieżąco już będę wrzucał jakieś materiały, jak wyjdę z dżungli, złapię zasięg. Także zapraszam do oglądania. Wracamy około 19 stycznia, także cały sezon z Azji pojawi się pewnie zaraz po powrocie, tydzień w tydzień. No i cóż, jak ktoś nie ogląda Brazylii, to zapraszam. Jak ktoś chce obejrzeć Krzaka ze Szlendim i wszystkie odcinki, a nie wie, że jest taki program, to też zapraszam. I naprawdę polecam z nowym rokiem, jeżeli interesujecie się tematem, ruszyć dupsko i zacząć się tym bawić. Nic tak nie uczy, żaden film, żaden materiał jak nauka. No i oczywiście polecam swoją książkę, bo przynajmniej jak wywali korki, to macie wszystko na papierze. Do zobaczenia, cześć.